Cześć, siemanko, z tej strony AgroWariat, witam was na małej polskiej wsi. Nie wiem, który to jest odcinek, więc witam na następnym. Dzisiaj akcja tworzenie nowych pól. Czekamy też na wapno, które ma przyjechać, bo na Kryspina odcinku byłem ogarniać się. Ogólnie też był Maniek sprasował nam łąkę na okrągłe belki. O, widzimy nawet jedną. <laughs> I jeszcze dwa pola nam sprasował, jeszcze dwa zostają mu do sprasowania. Więc co, my czekamy na dojazd wapna. Ogólnie wapno tanio jakoś. 2000 za 20 ton prawie. <clears throat> Sporo tych belek wyszło. Co jak co. Będziemy tutaj dorywać ten kawałek, co wycinaliśmy raz poza odcinkiem, nie było tego na odcinku. A raz tutaj będzie dorywany kawałek dość spory. Soję mam, będzie jeszcze do koszenia. Łąkę jeszcze będziemy łączyć. Jest sporo. A belki jeszcze trzeba kostki pozbierać. Gdzie to wapno jest? Dobra, na razie polecimy sobie łąkę. Zapomniałem radio wyłączyć. Matko Bosko, Częstochowsko. Żebyś ty to widział. Daj Boże, żeby ja odeszedł. Kryspinek na razie nie ma, nie wiadomo gdzie jest. Pojechał i nie wrócił przez noc. Mówi się trudno, może przyjdzie. A jak przyjdzie, to coś czy trzeźwy on nie będzie. Dobra, 60 już. Ogólnie szukamy trzeciego ciągnika, jeszcze zastanawiamy się, jaki to będzie. Wuja kupił nowy ciągnik. Także co, my nie możemy być gorsi. Też musimy. Przetniemy się jakoś mniej więcej tu. Cylinder. <clears throat> Albo tam coś nie włączył już. O! Chyba ktoś przyjechał. O, wapno! Dobry.
Dobry, to tutaj?
Nie, tutaj, tak, tutaj, tutaj, tylko nie wysypujemy tutaj, czekaj. Kurwa, to ja.
To gdzie? Na drogę tu, dobra.
Czekaj, biorę poloneza i pokażę panu gdzie.
To już sypiemy.
Nie. Zabój się Boga, tu sypać. Kurwa, twoja mać.
To gdzie?
Jecho.
Chyba najpierw mówi tuti, tuti, a...
Roman Wielkopolski.
Boże, co tutaj się dzieje? Miała być naraz.
Brawo.
Alina, weź tą kabel tutaj w drugą. Dobrze. Dobrze, że wziąłem tą ciężarówkę z tym 4x4, bo...
Jo. Tu gdzie stoję.
Mów tam, panie.
Dawaj, dawaj, masz miejsce. Dawaj, dawaj, dawaj. Priwo, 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 ty kawałek. No, jeszcze. Dobra.
Hiper, widzi pan jak szybki?
Jo. Dobrze nie urwał do przodu. Kurwa, do sąsiada leci. Ile tam będzie?
A u mnie tu normalnie. Dwa koła, ale gdzieś jeszcze jedna dostawa miała być, ale nie wiem gdzie.
Do wuja. To musisz tam do niego podjechać. Nie wiem, ile on tam chciał. Na które gospodarstwo?
Na drugie.
<laughs> Kurwa, nie mogę.
A, tu proszę, umowka.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że jakieś fajne miał, a nie grudy.
Do widzenia.
Do widzenia. Ej! Kurwa, ci się coś... Dobra, to ja biorę ciężarówkę.
Nie.
<laughs>
Ale widzi pan, co z przodu zamontowałem?
Jo, stroboskopy.
Fajnie to wygląda.
No, nawet, nawet. Musimy do 60 zamontować.
A chce pan kupić? Za 120 tysięcy?
Ej, nie mam nawet tyle. Musiał cały gos posprzedać chyba. Dobra, poszli. Chodź tu. Kurwa. Jak on wystrzelił? Dobrze, że nie wystrzelił. Wuja!
Halo?
Co ty tutaj robisz? Mam nadzieję, że 60 już nie rozbierałeś.
Że co?
Mam nadzieję, że 60 już nie rozbierałeś.
Nie rozumiem, coś nie wiem.
Jak nie rozumiesz?
Dźwięk ci przerywa, czy co?
Nie. White, daj chwilę.
No, teraz jest okej.
O, kurwa, 7 z SS-a jest dobrze. Teraz. Ty, bo była u mnie wapno. Dostawa, co nie?
No.
Nie wiem, gdzie on pojechał. Chyba do ciebie.
Dobra, ja i tak zaraz będę na gospie, bo muszę kombaj przetransportować.
Ej, bo ktoś jedzie.
Gdzie?
Na drodze. O. Wapno pojechał.
O! Chuju! Czy jak ty tam się zwiesz? Chodź tu. Geju! Kurwo ty! Gdzie on tam pojechał?
Kurwa, nie gadaj, że drugi transport do mnie wysypać.
No a jak?
Ty, miał być jeden, kurwa, powiedz mu.
Dobry.
Dobry. A ty chuju głupi nie widzisz, że ja ci latarką mrugam?
Gdzie pan?
Biegnę za tym samochodem?
Kurwa.
Ja myślałem, że to policja.
Ta, policja, tu widzisz gdzieś policję, bo tu żadnej ja nie widzę. A kiedy trzeba, to ich kurwów nie ma.
<laughs> Przepraszam, muszę iść.
Ty, słuchaj, bo ten transport miał być teraz drugi nie tutaj.
A ten młody mi powiedział, że tutaj mam wyładować.
Nie, to drugi transport miał być do mnie.
No to po chuj on tak pierdoli ten młody.
Ty, kurwa.
No ja nie wiem co jak.
Roman, ja ci mówiłem, kurwa, że na drugiej wiosce.
To sam ci jasno i wyraźnie myśli.
<laughs> Nie mogę, przepraszam.
Na chuj tutaj przyjechać znowu.
Ale czemu pan łysy jest? Taki młody, a łysy?
<laughs> A pan, kurwa, nie lepszy, łysina? Chyba tak.
Ale ja mam 62 lata.
Tak, z której strony?
Z dupy. O.
To chyba już nawet nie staje z przodu.
<laughs> Dobra, to pan niech prowadzi.
Jak ja cię kurwa poprowadzę, to ty zaraz zobaczysz.
Będzie musiał z buta zapierdalać.
Chuju jedziesz drogą czy czym? No kurwa, jak on będzie szybciej ode mnie, to na chuj ja tam idę.
O kurwa?
Ty, majster, kurwa. Nie w swoje. O, żeś się wpierdolił ładnie.
A to pana?
Nie. Sąsiada.
A chuj.
Mam tu kamery.
To z panem na pana, że pan mi kazał.
No tak, kurwa. Nie pierdol, że <laughs> jeszcze trzeba zajebał.
Nie, nie chciałem złamać gałęzie, bo tu antena mi nie odbiera.
A, to antenę czy gałęzie w końcu?
Gdzie pan wuja ten jest? No kurwa.
Kurwa, na drugą wioskę.
No ja czekam tu.
Jedź pan drogą cały czas
No ja czekam.
Gdzie?
prosto.
To nie tu, to tutaj nie, tutaj nie. Gdzie on ten hachmynt jest?
U mnie, kurwa.
Panie.
Gdzie ten hachmynt jest?
U mnie.
A, on tam gdzieś jest. To niech przyjedzie tu na ten.
Pojechał, nie wiem gdzie. Kurwa, on tu chyba chce sypać. Sąsiada pole.
No gdzie on jest? Kurwy syn, ja go nie widzę.
On chyba coś pił, bo u mnie w bramę się wjebał.
Chałupę?
W bramę! Ty, kurwa!
Ła. Ła. U.
O ja pierdolę.
U. U. Ma pan spirit?
Nie mam.
I kurwa dam spiryt, dopóki mi wapna nie przywieziesz.
Ale dzięki za ciężarówkę, że masz złamane nogi.
Ej, stój tu, kurwo.
Ty dowierzysz mi te wapno?
Wiozę ci.
Eju, nie tam!
Puści. Stój. No stój, bo cię... Wychodź, bo cię wyciągnę.
Ty, Roman, słuchaj, w drugą stronę, dawaj te wapno, gdzie je masz?
Spierdalać.
Kurwa, nie mogę.
Nie, to nie, sam se pojadę, kurwa, jak ty nie umiesz.
Poszczę się. I Roman jak zapierdala.
Jak ty nie umiesz, to ja sam se zawiozę.
Ja pierdolę. Kurwa się. Ty, nie wowiec, kurwa.
A kurwa!
Chuju.
Co?
Nie wowiec.
A.
Kurwa, to drogie jest.
Oddaj mojego bizona. I tu proszę mnie tu wysyp. Roman, słyszałeś?
Dźwignia po lewej.
O tu, o tak, o ładnie masz mnie to zrobić. No kurwy syn rozjechał mnie, on chyba naprawdę najebany jest.
Kurwa,
Noż kurwa, tu na polu, debilu. Tu, w tym rogu, tu, kurwa,
kurwa nie mogę.
Gdzie...
No, kurwa piłco.
Gdybym z kamerą nagrywał, to kurwa byście skiśli.
A gdzie pan? Ej, panie. Zostaw to, panie, ja to panu wykipruję już.
Kurwa nie mogę.
Kur...
Sam se, kurwa, obsłużyłem się. Tutaj ma być, no wysyp to.
Na środku pola.
Wysypuj to do... Tak ma tutaj być.
Kurwa nie mogę.
Panie, zacięło się.
No żeż kurwa, ty się zatniesz, tylko jak mi się nie chce wyciągnąć, ja kurwa jak w GTA.
Kurwa nie mogę.
Ty kurwa w dupę zajebana mać będziesz to sypał czy nie?
Ała!
No.
Kurwa chłopaki, popłakałem się.
Wysyp to normalnie. Bo ci kurwa pomogę.
<laughs> Już.
Kurwa, tu widzę, jeszcze wszystko ma tu wyjść.
Jeszcze młotkiem poklep.
Dobra, ta możesz. Gdzie kurwa teraz możesz wypierdalać? Dobra, oddaj mi bizona, bo ja jadę kosić.
Do widzenia.
Co jedziesz kosić?
No za chałupę. Noż kurwa frędzel jebany.
Nie mogę.
To on tak wolno jedzie.
Popłakałem się.
Co on tak wolno jedzie, panie?
Kurwa, krzypę ma otwartą i jedzie. Ty, Wasyl. Skąd ty go kurwa brałeś?
No. Nie wiem, skąd oni go mają. Mam nadzieję, że tam długo nie popracuje.
Piszemy?
Jeszcze jakiś chuj paletę zgubił, no.
To ja. A kurwa. Ty, chcesz mana nowego? Z lawetą? Wujo.
No widziałem, tam w polu stoi, to chyba Roman musiał kiedyś jeździć.
Nie, to nie Roman. To Sasza zostawił.
A
Chcesz? Bo już tak stoi parę dni.
na chuj mi. Nie chcę.
Sprzedaż będziesz miał pieniądze na nowego Zetora. No to wolę nie sprzedawać, bo jak kurwa zaraz ktoś przyjedzie. Ciągnie jak w GTA. 60 nie daje rady. Bożeż, kurwa, popłakałem się. O, moje płuca kiedyś już. Gdzie ten młody, kurwa? Miał być i go nie ma. <clears throat> Jak zawsze. Kurwa, gdy robota jest, go nie ma. Gdy roboty nie ma, on kurwa jest. Wszystko na odwrót. Oj, jobany to.
Życie beczka do laweczka.
No wiem, że najebany.
No jego. No jego.
Ty, młody. O chuj. Weź, bo ja mam odruchy.
Co tam się dzieje?
Ty nie jesteś pewnie dzisiaj sprawny do jazdy ciągnikiem.
Jedziemy.
Kurwa, tam 30 nie ma.
Ty wariat, możesz tu przyjść kurwa do mnie?
Gdzie?
Na gospę?
Mogę. O, jakiś Belarus tu stoi. A raczej za gospę. Co tam?
Wsiądź do tego Zetora i spróbuj to mi kurwa wysypać, bo u mnie jest pełne.
Jak kurwa pełne? Wszystkie pełne.
Pełno u mnie jest przyczepa. I nie mogę tego wysypać w ogóle.
A kabli masz kurwa nie podpięty.
Podpięte mam.
Z której strony?
A to temu mi tak kurwa ciężko jechał. Aha.
Skrzynia kurwa rozjebana.
Nie, ja w ogóle nie mogłem kurwa asfaltem jechać.
Nie.
Kombinowałem chuj wie co. Ja pierdolę, to tak się te bugują kable chujable.
No, na MP niestety się tak bugują.
Ja pierdolę, żebym ja kurwa wiedział.
Wuja, kiedy nagrywasz?
A ja się całą drogę się męczyłem.
Kiedy nagrywasz serię, wuja?
Serię z wuja?
No.
Jeszcze nie wiem. Nie wiem, zobaczymy.
Chyba fajne będę miał. Jeszcze odpierdalanie.
Zobaczymy.
Aha, ten kurwa przyjechał z tym felką. O, chuj. Mówiłem, że kurwa to nie jest sprawny do jazdy, ale debil wziął tą 30. Będzie kurwa płacił. Ty, młody. Gdzie on kurwa się podział? Przyjechał 30 i już go nie ma. Kurwa jego mać.
Aha.
Nie wiem. Drugie pole. Jop jego mać. Ty, bo tu coraz więcej ciężarówek stoi. Sasza zostawił, Roman zostawił.
No puść kurwa!
<laughs> Kurwa, nie mogę. Ja pierdolę. Aż kurwa zakręt ominąłem. Ja. Kurwa chłopaki, bo ja z wami zejdę kiedyś.
To już co, koniec odcinka nagrywania?
Nie. Co ty kurwa piłeś?
Aha. Nie, ale później tak. <laughs>
No widać. Aha. Ktoś ci 60 zajebał. A nie. A kurwa, Ursusa zajebał ci. Młody. Skąd on to kurwa ma? Ej wuja, a ty nie sprzedałeś przypadkiem swojego Ursusa?
To. Nie. Ktoś stał tam w bramie, bo już go bizonem pierdolnąłem.
Skąd młody? Dobra, jeszcze raz. Hyc. Dobra, i teraz jak kurwa to było z tą drogą.
Ty słyszysz mnie?
Co?
Nowy nabytek mam.
Słyszę. Widzę. Jak coś to nie odstawiaj.
Nie, to już nasze, kurwa.
No i dobrze. Dobrze wuja nie słyszy.
Ej, panie! Chodź tu.
Co?
Usuń to, bo to miała być miedza dotąd.
Kurwa mać, zapomniałem, że mapa.
Te drzewo.
A, Matko Bosko, kurwa, jak nie urok to sraczka.
Bo się zresetowało.
Ej, tych nie mogę już.
No bo to są te. To nie, nic wujowi nie mów, bo.
Ja pierdolę. Młody, ja ich więcej nie zamawiam z tej firmy.
A co jest?
Roman przyjechał najebany, kurwa, przygłupy.
A Roman to spoko gościu, bo on mnie odbierał z imprezy.
Tak to jego ciężarówka teraz w rowie leży.
A bo on chyba też.
Chyba wy razem na tej imprezie coś tam.
A przecież z nim wracałem.
A zaruchałeś w końcu?
A no, taką jedną Mariolkę.
Ta ile kurwa lat 50?
Nie, 25. A ja?
Licznik ile razy się obrócił?
Jaki? Licznik?
<laughs>
<laughs> Przebieg?
Kurwa, u mnie jeszcze ten późny owies nie wszedł?
Pamiętaj, na autostradzie trawa nie rośnie.
Ja będę się z Romanem widział, to niech kurwa przyjeżdża do mnie trzeźwy, bo go chuja zabiję.
No, dobra.
A co?
Jebany debil nie wie, gdzie ma jechać, kurwa, trzeba mu było prowadzić. Sam se pojechałem, sam se wysypałem, bo on już nie dał rady.
I to jeszcze 5 razy. Tej młodej kurwa, ty tego Ursusa. Oj, jeszcze myślałem, że ci zgasł.
Łoramy.
Kurwa, drogę orasz?
No jebać drogę. Bo winna. Prawda.
Kurwa. Zagrywał się kurwa smarką.
Ja się będę modlił, aby dojechać kurwa do gospodarki.
Dojedziesz, a co, benzyny ropy nie masz? I się kurwa zamknął. Ty, ale te skrzynie to on dalej nie naprawił. Kurwa, jak ja słyszę, jak tylko te biegi.
O, gitara.
Pozdrów Romana ode mnie.
<laughs>
Nie huhu. Niech on spierdala z tej wioski.
A właśnie ja go zamówiłem, żeby piasek nam przywiózł. Do kurnika.
No nie. Chyba kurwa nie.
Tak?
No ja pierdolę.
A do wuja będzie zboże zabierał, bo wuja pytał się, czy mam jakiegoś gościa do zboża. To wuja przyjedzie po zboże.
Nie. Roman nie przyjedzie tu już do mnie, sam se wywiozę.
Jaką kurwa ciężarówkę weźmie zrobił.
Ty młody, bo ten Sasza zostawił tu parę dni temu przecież ten mana tego nowego, co nie?
No. Nie, bo on tam śpi.
Bierzemy go?
On tam śpi, bo był wczoraj z nami na imprezie i go zawozili tam pod ciężarówkę.
No. W polu, kurwa.
Tak, bo szef go zwolni i mówi, że ciężarówki nie odda.
Jak go Henik, kurwa, dorwie. Jak go kurwa Henik dorwie, to on szybciej wyjdzie z tej ciężarówki, jak dorwie.
On się dobierał do hejka kobiety, to tam.
O kurwa. To już całkiem ma przejebane. Życzę mu życia.
Gorzej niż w ruskim czołgu.
Tak. Uczę, łupie, kurwa, pouczę. Ile miałeś minut odcinka?
20 coś.
Ja mam już 22.
No to jeszcze.
Tak do 25 pociągniemy. Pozdrawiam. Ja z twoją skrzynię słyszę tutaj.
Oram ty ten, drogę jak coś.
Ty, nie do końca, kurwa.
Jeszcze z moim pługiem.
Nie.
Nie, od Heńka wzięliśmy.
Nie, 30.
No ale do 30 od Heńka wzięliśmy.
Przepiłeś teraz ciągnik i na nas zwalasz, kurwa.
Ty, no i nie zdziwiłbym się.
Chodź tu na chwilę, bo coś tu nie gra.
Co? Co? Gdzie jest kurwa Ursus?
O kurwa, kosmici.
Sprzedałem.
No i chujem w dupę. Idź po 30 i podpinaj ten pług.
A to mu kurwa pokażę.
Ja pierdolę, gdybyś ty wiedział, co się wcześniej działo. Kurwa się poszło. Ja już nie mogłem ze śmiechu.
Roman. Śpisz? Chodź tu. To ty śpi tu. Dawaj kluczyki.
Kurwa, wstawaj.
Śpij, śpij. Musimy załatwić jedną sprawę.
Nie chcę kurwa wiedzieć, jaką chyba. Przedałem. Kurwa, jak poszedł. Wuja. Jedzie ciężarówka ruskich. Spierdalaj lepiej.
Roman, trzymaj się, bo misja tajna jest do zrobienia.
Gdzie on kurwa pojechał? No i bo ja mam przejebane chyba. <clears throat> Ty mordo, co ty na to, aby odcinki z kamerkami? O chuj, pniak tu jest. Ale to nie widziałem.
Ty capie, gdzie ty jesteś?
Kurwa, cały. Idziesz, idź.
O kur...
Kurwa twoja jebana w dupę mać, nie, zajebie go zaraz.
Ja chcę to zobaczyć, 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 ja chcę to zobaczyć.
Będzie mi kurwa tu jeździł po owsie.
Ja chcę to zobaczyć, ja chcę to zobaczyć, ja chcę to zobaczyć. Kurwa, chodź z mapy, ja chcę to zobaczyć, ja chcę to zobaczyć.
Kurwa wyjeb z tego owsa, pajacu ty. Sam se wygniotłem to w chuj, innego wyjścia nie miałem.
Och! Kurwa, nie mogę. Zapis. Hej, dobry.
Noż ty kurwa kutasie pierdolony! No wypierdalaj stąd!
Kurwa, nie mogę. Dobra.
Oddaj mi czwórkę.
Kurwa, jak to była moja.
Oddaj mi czwórkę.
Dobra, myślę, że to by było, widzowie, na tyle.
No kurwa idź i kup.
Zapraszam na kanał do Kryspina oraz do Wasyla oraz jeszcze do Blacka. Także co, trzymajcie się, elo.
Jedź stąd.
Ej, czekaj panie!
Co?
Pokaż na chwilę na mnie kamerę.
A gdzie ty kurwa jesteś?
I to nagraj.
Gdzie ty kurwa jesteś?
U wuja.
Ja pierdolę. Co?
Więc co? Na razie widzowie.
Dobra, na razie.